Dobra, silniczek zdjęty. Co ja się nakurwiłem, żeby go zdjąć, to tylko moje. Dobrze, że tego nie słyszeliście. No więc tak, silniczek wygląda tak. Nalepeczka, czyli model zero zero sześć dziewięć siedem dwa T. Tak jak mówiłem, wszystkie są takie same. No, to jest mechanizm, który odpowiada za poruszanie klapeczką. Jak widać, jeszcze świeżo nasmarowany jakieś piętnaście lat temu. No i dobra, więc on był zamontowany, tak jak widzieliście, o, w ten sposób, czyli ta dźwigienka dokładnie wchodziła sobie o tutaj ten taki cyngielek i poruszała tą klapeczką góra, dół. No. I teraz, tak jak mówiłem, coś się mogło spierdzielić prawdopodobnie w tym silniczku, a jak rozpoznać, że nasza recyrkulacja nie działa, no to dobieramy się tutaj do samochodu od strony silnika, wyjmujemy sobie filtr kabinowy, podnosimy sobie tą klapeczkę i tam w środku widzimy takie dwa wichajstry. I to jest właśnie ta nasza klapka. Jeżeli silniczek normalnie działa, to jak pociągniemy za tą klapeczkę, to opuszcza nam się taki cyngiel. I teraz mamy obieg zamknięty. Jak chcemy otworzyć obieg, to ta klapeczka się wtedy podnosi, dopuszcza powietrze do środka. U mnie nie było możliwości, żeby to się w ogóle ruszyło, także silniczek był zjebany, no. No i można, trzeba będzie teraz wziąć silniczek do domciu i się zastanowić, czy do wyjebania, czy może jeszcze coś tam się da odratować z nim. Aha, żeby odkręcić dwie śrubeczki, które wyglądają o tak. To są te dwie śrubeczki. No to jak widać, spróbowałem posłużyć się różnymi narzędziami. Niestety problem był taki, że nie za bardzo jest jak się dostać do tych miejsc, czyli tu i tutaj. O ile jeszcze do tego dało się dojść pokrętką, to też nie wykręcajcie za mocno śruby, bo pokrętka wam się zablokuje i już jej nie wyciągniecie, ja ją wyszarpnąłem w ostatniej chwili. To tutaj z tyłu jest totalnie chujowy dostęp, więc można wejść pokrętką, tylko odkręcić lekko śrubeczkę, żeby ona puściła na samym początku, a dalej bierzemy sobie takiego torksika, samą nasadeczkę i kręcimy dwoma paluszkami, bo tylko tyle nam wejdzie, także powodzenia.